Złom dobry załoga, w piątek stycznia 2 w samo południe, witam u zawodowego. Dzisiaj sobie szybko sprawdzimy, czy przedsystemowe, niekaucyjne opakowania zwrócimy. Nie ma tu żadnej informacji, do kiedy jest ta możliwość oddawania bez logo systemu kaucyjnego. Na razie maszyny nieczynne, trwają prace przygotowawcze. Robię sobie rundkę koło sklepu, robię spacerek, bo pani tam opróżnia, mówi, że ma pełne. O, proszę bardzo, spacerek. To sobie dołożymy. O. Jest tam jeden pan z pełnym workiem i czeka też na opróżnienie. A ja spacerek, żeby zabić czas. Trochę błękitu nieba jest, ale większość to szare. No i dzisiaj mocno wieje. Musiałem odczekać w kolejce, bo było kilka osób. Zaczniemy może od tej znalezionej koło Lidla. O, kodu kreskowego nie można odczytać. To może przetrzemy paluszkiem. Też nie można odczytać. No to odłożymy sobie. No, pójdzie do skupu złomu. A tu można odczytać. Tu można było odczytać. Czyli wchodzą te... O, też nie można odczytać, proszę bardzo. A tu można? Można. A buteleczki wejdą? Wejdą. A takie małe? Też. Proszę bardzo. Przedsystemowe, niekaucyjne. Wchodzą, ale jak długo zobaczymy. Dwie puszki nam zostały, to pójdą do skupu złomu, nie ma problemu. Złoty 90. Wypłaciło. To też jest ciekawe, bo przed chwilą pan, który miał pełen worek, nie wypłaciło mu i musiał zawołać obsługę. I wtedy pani otworzyła i wydała paragon. 7 puszek, 12 butelek, bez kaucji, jak napisali. O, teraz to wyraźnie widzimy, że bez kaucji zostały przyjęte. Ciekawe jak długo, czy miesiąc styczeń, czy dłużej. Zobaczymy. Będziemy sprawdzali. Dziękuję, że byliście na dzisiejszym filmiku, na dzisiejszym eksperymenciku. <laughs> Sprawdziliśmy, jednak przyjmuje Lidl. Porządna firma, powiem. Tylko troszeczkę nieprzygotowane były te maszyny, bo tam było pełne. No ale pan, z którym zamieniłem kilka słów właśnie z tym workiem, który stał, mówi, że jeszcze się nie nauczyli. Ale to Nic takiego, moi drodzy. Dziękuję, że byliście u zawodowego. Złote 90 za śmieci zarobione. Pozdrawiam i do następnego.